Witam, witam. To znowu ja. Idę teraz na siłownię. Podpompować trochę bit, bicki. E, ja wam też radzę aktywnie spędzać czas. Wiele osób w dzisiejszym tak zwanym świecie jest zdołowanych. Stresy i inne rzeczy na głowie. Oczywiście ja mam tak samo. Ja mam też wiele problemów, z którymi się borykam i tak dalej. Ale powiem wam jedną rzecz, że można sobie pomóc, bo w życiu jest bardzo ważny balans. Czasami się nie chce. Czasami się nie chce dupy ruszyć. Człowiek, kurwa, zdołowany, problemy, cuda na kiju, wianki. Ale jak człowiek tą dupę ruszy, te cztery litery, no to powiem wam, że później jakoś tak inaczej to wszystko wygląda. Bo my lubimy w życiu narzekać. Ważne jest w życiu to, żeby no, nie spoczywać na laurach, żeby nie narzekać, kurwa, i tylko na tej dupie i o, ja nic nie zrobię, wszystko jest takie do dupy. Trzeba zacząć od siebie.